Siema widzowie, w tym samym kanale, to jest kolejny film, tym razem GTA 5 Survival z jakimiś no-name'ami.
O ty!
<laughs>
No ja ci zaraz dam, chłopie. Siemano, widzowie.
Nie no, MaliczeQ nie jest no-name'em.
<laughs> Siemano, widzowie.
<laughs>
Ale nam się film.
Jego perspektywa, jego kanał w opisie, tak samo u niego, dobra. O kurde, kowal, dobra, lutujemy.
Wow.
Diaksy!
Co ty gadasz?
Diaksy mam!
Ile?
I iron pickaxe i spodnie ironowe.
Chłopie, patrz, co ja mam!
Masz, opie!
Daj diakso.
Cash, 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 nie.
Dawaj diakso.
Chyba spodnie.
Masz się. Hopie, ale seed.
No chłopie, idealny. Ale ja mam fajny dźwięk niszczenia. <laughs>
No to był tylko jeden koło.
Taekwondo!
Oła.
Taekwondo! Wojtasek, jesteś zdrowy?
Dobra. No?
Na pewno? A powiedz wyrolowany rewolwerowiec.
Wyrolowany rewolwerowiec.
Skubany!
Opowiedz tu z powyłamywanymi nogami.
Stół z połamywanymi nogami.
A dać coś trudniejszego.
Stół bez nóg.
<laughs> Siedzi Jerzy na wieży i nie wierzy, że na wieży jest tyle jeży.
Ale długo będę go bił.
Jak on do. Chłopie, ty jesteś jakiś... Brawo.
Trzy, trzy.
Ile? Dobra, wiaderko.
To ja już zrobię. Hop.
Osiedlimy się tutaj na razie w tej wiosce, nie?
No. Nie no wiesz, nie mam miecie.
Nie, nie kop drewna zaś. Dobra, czekaj, trzeba wykopać.
Ja idę kopać jeszcze. Ej, Gracjan, nakopiesz kobla?
Nie.
Mam kobla, mam 30 kobla.
Nie.
To daj trochę, proszę. Dobra, ja panowie mam już połowę seta. Nie wiem jak wy. Daj kobla. Wojtek, Wojtas.
Ja kopię drewno.
Ja to zapraszam. Discord mój w opisie.
Diamenty.
Z Discorda jakby skontaktujcie ze mną na PV. I z PV zrobię wam rekrutację.
Albo do mnie możecie, ode mnie.
Albo Maliczka.
Ja w każdym filmie mam Discorda podanego.
Sigma. Dobra, daj ktoś budulec.
No, chodź tam na dół, bo tam Gracjan jest.
O, poczekaj, kopię iron tu.
Dobra, jem te złote jabłko wywalone.
A słyszałeś, co on mówi?
To dużo tych mobów. Wywalić.
O, w dupę, umieram, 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 umieram.
Mam rzeczy dla ciebie.
O, dobra, chcę.
Ja mam dla siebie.
Masz, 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 masz.
Wow, ty, full profeska. Ktoś coś zabrał.
Wiem.
Nie, nic nie zabrałam.
Masz, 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 masz.
Teraz idę po konika, bo mam siodło.
Masz, porzuciłem ci rzeczy. Masz, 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 masz.
A klatę?
Masz.
Gdzie postawić portal?
Masz. Dobra, ja bym się pierwszy co zajął farmą żelaza.
O.
Jedzeniem! Nie, farmą jedzenia najpierw.
Ej, oddaj ten, Wojtaszek, Wojtaszek.
To.
Daj to, jak to się nazywa? Crafting, bo żeś zabrał.
Dobra, najpierw to żarcie trzeba. Ma ktoś sadzonki? Ja mam 6.
Ja tam dałem.
Dobra, motyku muszę zrobić. Daj żelazo.
O! Ej, może nie zabijemy krów, ja mam krowę, trzeba ją przyprowadzić.
No.
Czekaj. Trzeba siano znaleźć.
Idę po drewno.
Ma ktoś siano?
A nie wiem, ten Minecraft jest taki...
Nie. Przepal, Maliczek, żelazo! Albo daj mi dwie sztuki. Ma ktoś węgiel?
Nie. Ja kopałem przepalałem cały czas drewno.
Ja też siedem.
Klaty mi nie dałeś.
Bo nikt nie miał klaty zrobionej.
No.
Aha.
No. Dałem ci dwa żelaza, to mi starczy.
Ale was nie lubię.
Dobra, ja lubię płotki. Jak się robiło?
No, ja idę farmę zrobić.
Takie patyki jakieś tam żeby było. A tu jest ta książeczka, zapomniałam, no to czekaj.
Ej, zostawcie mi to żelazo i diamenty w tym.
To idę już mu zajmować, sekunda.
Czemu jedna, a nie dwie? A.
Co?
21 płotków starczy? Nie wiem.
To tam. Powinno styknąć.
Dobra, co teraz robimy, panowie?
Dobra, gdzie robisz tą farmę? Ja robię farmę tu.
No ja robię.
Ja robię farmę tu.
To zrób tu obok.
O, to mogę to zrobić na górce.
Co macie do zasadzenia, zasadźcie.
Ma ktoś łopatę? Ma ktoś łopatę?
Nie, wyrzuciłem. Idę sobie zrobić z diaksów.
Nie mam.
Masz?
Idę ci diaksy zajumać.
Jaksów. O ty psie.
Bo to zrobię obok. Tutaj gdzieś.
No ty.
Zakowałem. Tak.
No.
Ej, patrz, zaoszczędzę płotków. Zrobię tak, pyk, pyk i to będzie oszczędzę płotków.
Znaczy ja chciałem w tą stronę rozbudować ogólnie, dobra. Dobra.
Ej, panowie, mam
Co ma kowal do sprzedania? Za 3 emeraldy. Siekiera, dobra.
13 tych, mam 13 sadzonek.
Ja muszę lawę przenieść, bo lawa się może przydać w przyszłości, więc przeniosę ją tu.
I ja mam 13 sadzonek arbuza.
O, no to weź zasadź.
A powiększysz tą farmę?
To powiększ.
Nie mam czym.
No. To idź.
Ej, dawno nie grałem w survival, ale fajnie tak się gra.
No ja też.
Ja też.
O, siema, Gracjan.
Ja w ogóle dawno w Minecrafta nie grałem.
Ja dzisiaj.
Znaczy wiesz, ja wczoraj z tobą grałem, ale tak, żeby grać dłużej, to nie.
Z tym oto panem dzisiaj grałem, tym drugim, tym.
Tym Wojtaskiem.
Tym ze mną.
Nie no nie, no i nie wiedziałem, że z tobą, wiesz? Ja już chłopie skopałem.
No przyjdź tu.
Ej, dobra, panowie. Trzeba iść zrobić sobie łóżko pościelić i idziemy spać zaraz.
No ja tu robię domek.
Nie, ja nie idę spać, dopóki mućki nie znajdę.
<laughs>
Kobla muszę.
Bo wszędzie są owce, kury, jakieś świnie, a on nie ma albo tego.
No to kury też rób.
No ale kury to potem, nawet muszę znaleźć dwie mućki. Jeszcze jedna.
Czekaj, idę po kobla.
O kurde!
No da, idę po kobla, bo to...
O, muszę spać.
Dobra.
Ej, bo my jesteśmy na dużej takiej... Naprawdę.
Co?
My jesteśmy na wyspie. I dupa. Bo ja tu nie znajdę kury, bo to jest wyspa. No i dupa. Jesteśmy na ogromnej wyspie.
A ile tego piasku, szefie?
Jak coś, to niszczę łóżka.
Szefie, ile tego piasku?
Nie na ogromnej.
Nie, nie dużo. Tak trochę.
Boże, jaka wyspa.
Tak z tak.
Dziewię... A, dobra.
Ej, trzeba znaleźć ląd i się przebudować do lądu albo coś, bo to jest wyspa. Okrążyłem całą to jest wyspa.
To co, że to jest wyspa?
No ale to, no to nie znajdzie tu krowy. Bo to jest mała wyspa. Nie ma.
Zrespić też się może krowa.
No co, no ale nie wiadomo kiedy.
Zrespi się, stary. Nie, ja bym tu mieszkał. To jest fajne miejsce do mieszkania.
No, fajny seed.
No tak, tylko potem działa jakiś, fajny był jakiś może most z lodu walnąć, tak wiesz, żeby szybko się jeździło albo coś.
To w przyszłości.
No ale taki to... Dobra, no to nie będzie drugiej mućki, no co ja poradzę.
Dobra, tak. Tutaj są trzy owce obok, trzy owce są obok.
Łódźka się ogarnie.
Masz piasek.
To wrzuć do pieca. Dzięki.
To przyda się to drewno chociaż.
No. Dobra, ja tu ogólnie tu patrz, czekaj, tu trzeba na kobla podmienić w ogóle. Kobla tu wrzucałem, nie?
Co mogę iść robić? <laughs>
O!
No idź zbierać drewno, MaliczeQ zbieraj drewno, mi
Łapę Maliczek! Idź go ten rozwal.
Ten jest, ten, wiesz, ten.
A ja pochodnie se pożyczę z niego.
Maliczek brakuje mi znowu.
No to se nakop!
Nie.
O, tu będą pochodnie.
<laughs>
No i Sigma.
A nie, mój Minecraft jest taki piękny.
Tu nie ma sensu dać pochodnie, damy tu.
No, tak.
Jest ładniejszy od Wojtaszka, a to łatwo takim być.
No z chamem.
<laughs>
Shaderki sobie trzeba odpalić, albo nie. Walić.
Ej, wiecie, ile mi cały czas zużywa się GPU?
Ile?
Ile?
100% cały czas mam.
Ja mam 60 cały czas.
Ja na Zeusach teraz sobie gram?
O kurde.
Ustawienia graficzne, pakiety. Zastosuj. O, shaderki. O, shaderki, shaderki. Shaderki, piękne, piękne, piękne Minecraft. Dobra, ja idę pod dirta, się przyda.
Dobra. Dwa staki są, znaczy ja mam teraz tak, ale jest tak jeden w skrzynce.
O, to jednak nie idę pod dirta. Ej, ale ładnie ten domek wygląda, tylko to jest jeszcze do skopania. Bo to jest brzydkie, bo to mi tu psuje moją wizję artystyczną.
Ej, czemu mi to wygląda, hopie, jak dom ekipy, stary?
Ja chłopie zbudowałem domek kiedyś w Minecrafcie. Każdy chyba kiedyś takie rzeczy robił.
Wow, nie. Ja nie.
Bo ty jesteś upośledzony.
Ja też nie.
A nie no, chłopie, ale tak dawno. Wy jesteście nowej daty jacyś. Nowej daty jesteście.
On ma tyle samo lat, co ty, Wojtas, przypomnę.
No, on jest jakiejś nowej daty. Jakiś upośledzony.
Nowej ery.
Jakiś upośledzony się wydaje. <laughs> Żartuję.
Ej, chce ktoś łóżko?
Nie.
To będzie se latało.
Dobra. Ok. Dobra.
Myślałem, że jak cię zrzucę, powiesz ty elu.
Ja jeszcze tutaj to upiększam. Cały czas.
Upiększ. <laughs> No ja to... Ej, ogólnie Gracjan wie, że jedna owca jest w tym.
W jeziorze pływa.
Wiem. Tylko najpierw kurki.
Dobra, w jednym domku będą łóżka na sobie.
Jak się robi
Jak jest jedna owca? To kto zabił owcę? Kto zabił owcę? Kto zabił owcę? Nie, kto
Nie ja.
jak się robi lanterny?
zabił owcę?
Ale mi chodzi gdzieś indziej są jakby... Tam, gdzie był ostatnio koń albo coś było, no to chłopie jest teraz owca.
Jak się robi lanterny? O. A ładnie tu, ja tu nie byłem jeszcze.
No ładnie. Kuczok! Bo ja nie wiem, kiedy ja mogę pszenicę zbierać, bo mnie to tak dziwnie wygląda.
Tu trzeba... Dobra, jeszcze nie, jeszcze jest mało tej pszenicy.
Ej, ty, odwróć się. Ej, co jest?
Co jest?
Ej, ty, odwróć się.
Co jest?
Co jest?
Co jest?
Co jest?
Co jest?
Co się stało?
Bierz je!
No co?
Czym się je bierze?
Nie wiem.
Co się stało?
No chłopie.
Rzuciłem i 4 kury się wykluły!
<laughs>
Jak je wsadzić?
Z jednego jaja?
Czym je wsadzić?
No nie wiem.
Guardiany! O w dupę!
Chodźcie! W dupę węża!
Jak?
O, wejdź tu, wejdź tu, wejdź tu, kurw.
Pchaj je, pchaj, pchaj! Co tu się stało?
Jak, czym je zaciągnąć? Do czego kury lecą?
Do nasiona pszenicy.
Te! Chodźcie, te!
No, oplułem monitor!
Otwórz, Jędrek!
No jak długi będzie ten ocean?
Mamy... Kopie, co jest?
Chłopie, daj tam powtórkę, a nie gadaj.
Mam powtórkę.
Ja walę!
Ej, ale co jest?
Ej, wiesz, że to jest 1 na miliard?
Nie, no ja chyba nie da.
Wojtas.
Wiem.
Ja pierdzielę.
Fart życia!
Ale... No chłopie! Czemu ja takiego chłopie w sensie nie mam, jak skrzynkę otwierałem? Dropał mi jakieś gówno za 30 groszy.
Ja nie otwierałem skrzyneczki.
Ty, <laughs> ale Mućka to dalej taka samotna.
Ja nie otwierałem nigdy skrzyneczki. Co?
No bo ja płynę, nie, to nie ma.
Ej, ładne to.
No bo ty, ja umiem budować, nie? Suń się.
Musiałem, przepraszam, musiałem. Ej, co mogę robić? <laughs>
Nie przeszkadzać! Wykosić całą wioskę też z trawy.
Dobra.
Koś. Nie, nie ma co. Hej, ty, bo krowa umarła. Gracjan.
Nie mów mu tak, bo się załamie.
<laughs> No dobra, żartuję.
Naprawdę nie mów mu tak, bo on chłopie depresji dostał.
Ten? Co?
No, bo on się śmiał, że krowa umarła.
<laughs> Nie. Kurde, misłem i zabiłem krowę.
Aha, ok.
A, ok.
<laughs> Ale reakcja, chłopie, aha.
Po prostu.
Ok.
Ej, dobra, za czym idzie owca?
Za tobą. <laughs>
No nie, właśnie nie. Właśnie się odsuwa ode mnie.
<laughs>
Ale Bambi.
Nie, a za czym idzie?
Nie umiem się bić w tę grę.
Ej, po co nam są trzy kocioły?
Duszę się! No mnie bije.
Aha, po to, żeby on cię bił.
No pół serca nie bij mnie, proszę.
No ale... Dobra, zostaw, no to mnie nie sojusz.
Dobra, już sojusz.
Soj, soj, soj.
No, no.
Siemanko widzowie, tutaj na ten film wkradł się jeden błąd. Przez ostatnie 20, nie, 10 minut materiału stałem tak jakby w jednym miejscu. Więc nie macie całego dokładnie filmu. Wam to teraz dogrywam. No i co, zostawcie suba, lajka, dzwoneczek. I wam podpowiem tyle, że to raczej będzie seria. Do następnego odcinka. Siema.